Siema wszystkim, generalnie dzisiaj chciałbym wam pokazać taki jeden trik, ponieważ znalazłem w moim Roccacie piękne miejsce, które samo double klikuje. Wiecie co, ostatnio naprawdę byłem w szoku wielkim, ponieważ spodziewałem się, że takie rzeczy dzieją się tylko na filmach, że takie rzeczy można zrobić w software'ze na przykład myszki, ale nie spodziewałem się tego, że jest takie jedno miejsce w Roccacie, które jak się kliknie, to wasza myszka double klikuje, a nawet czasami triple klikuje, a nawet penta klikuje. Tak serio zależy, jak wasza myszka po prostu jest rozjebana. Tak, moja myszka, mój Roccat piękny Po kilku miesiącach grania się rozjebał.
Rozjebał się.
Po kilkunastu, bo to jest już 11 jakoś miesięcy grania. Nie spodziewałem się tego, że jak będę butterfly klikował na tej myszce, to się rozpierdoli, choć było to praktycznie predictable i to bardzo. I generalnie jest teraz taki problem, <laughs> ponieważ jak klikam w Baliona, to odpala mi się on sam. <laughs> Nie muszę klikać dwa razy, nie muszę. I tak szczerze, w każdym miejscu to jest. Jak dotkniecie, nie wiem, w tym miejscu, jak dotkniecie w tym, jak dotkniecie w tym. No i generalnie głównie to było przez to po prostu, że jakiś czas temu na święta byłem u mojego dziadka. No i generalnie miałem tam ze sobą laptop, miałem też myszkę. I uznałem, że zrobię wiertarka klika. <laughs> Wiecie, jak to się stało? Już wam wytłumaczę. Generalnie była Wigilia. No i oczywiście moi rodzice znowu mi nie przygotowali prezentu, bo Franek nie zasługuje. I musieli go przygotować dopiero jak już tam byliśmy. Dlatego kazali mi na chwilę wyjść z domu. Ja zobaczyłem szofę i ja wiedziałem, bo poprzednich wakacji też się interesowałem tą wiertarką, ale do innych rzeczy, bo akurat wkurwiała mnie sąsiadka, więc jakby, no, chciałem, żeby skończyła swój żywot. Niestety to nie zadziałało, więc powiedzmy, że natchnęły mnie te ostatnie wakacje i poszedłem do tej szopy generalnie. Patrzę, tam jest wiertarka i jest właśnie ta wiertarka zajebista, której używałem kiedyś do tego, aby no spróbować zabić sąsiadkę, no ale niestety nie udało się skończyć jej żywotu, tak jak mówię. Halo? Co jest? No jojo. Kurwa, nie pamiętam, na jakim momencie <laughs> byłem, ponieważ mój kolega do mnie zadzwonił. A więc tak, generalnie chyba mówiłem o tej całej wiertarce, że no była ona naprawdę dobra. Jak zobaczyłem ją w tej shopie, to uznałem, dobra, trzeba wykorzystać do myszki. No i co, zacząłem drag klikować i tak po chwili popatrzyłem sobie na te kliki, one były takie wciśnięte od Roccata, takie całkowicie wciśnięte. <laughs> Bo no kurwa wiertarką przyłożyłem, czego ja się mogłem spodziewać. No i wtedy generalnie problem był taki, iż gdyż musiałem te kliki odwcisnąć jakby, one były za bardzo wciśnięte, musiałem je jakby odwcisnąć i przez to, nie wiem czy możliwe, że przez to, teraz myszka mi sama triple double klikuje. Tak naprawdę jakbym sobie teraz kliknął w jakimś momencie, to tak naprawdę możliwe, że zaliczyłoby mi triple klika lub double klika, no bo tak to działa ostatnio. Proszę wypierdalać. <laughs> Jeszcze mi jemę zabrał, no.
To są antyfrontowe akcje, ja mówiłem.
Patrzcie teraz. Macie tutaj CPS counter in the middle, on the top. I patrzcie, klikam raz. O, tu one CPS był. Tu jest one. O, <laughs> double, double, cyk. Double, <laughs> cyk. No tutaj nie ma double. Nawet to widać na mieczu. Triple click był na... A nie, to triple click był dlatego, bo za szybko naciskałem double clicky. No i <laughs> generalnie to wygląda... O kurwa! Wypierdalaj! Wypierdalaj, kurwa. Dobra, on ma 13 HP, ja teraz mogę się na niego wpierdolić w sumie. O nie, on też jest spory i też zjadł gapa. Nie, jeszcze ma sharpness. O, wypierdalaj. Całkowicie szczerze, myślałem, że Roccat to jest najlepsza firma, najlepsza ma myszki. Myślałem, że to będzie ta jedyna myszka, która pożyje mi przez kilka lat, kilka lat następnych. No niestety, kurwa. <laughs> 10 miesięcy i po Roccacie. A mówiłem, że tak się pewnie nie wypierdoli. W sumie Glorious też po moim klikaniu się wypierdalał. Każda myszka tak naprawdę przez drag clicka się wypierdala, więc w sumie to jest w ogóle śmieszne, jak drag clickowcy zmienili Minecraft Community totalnie. W sensie Minecraft Community na popyt myszek. Bo kiedyś, jak byłeś Minecraftowcem, to popyt był naprawdę na SteelSeries jakiejś wysokiej klasy, na Razery, jakieś DeathAddery Elite i tak dalej, i tak dalej. To się kupowało i tego naprawdę było bardzo dużo. A teraz to jest taka zasada. Im masz bardziej zjebaną myszkę, oj gościu, ty masz lepsze życie w Minecrafcie. W sensie lepsze życie, no po prostu lepiej grasz. No to jest coś niebywałego, jak community zostało splot twistowane totalnie. O, widzicie, teraz jak klikam, to mi nie double klikuje. To oznacza, że to nie chodzi od miejsca jakby klikania, tylko że switche po prostu w jakichś momentach są zjebane. Kto do mnie kurwa dzwoni? Co ty chcesz? Siema. Oliwia, ale bo generalnie jest taki problem, że ja mam ten odcinek teraz.
Co?
No nagrywam teraz odcinek, Oliwio.
To zadzwoń, jak skończysz, dobra?
Dobrze, to papa Oliwio, trzymaj się. A spierdalaj z tym powodzenia. W ogóle widziałem pod ostatnim filmem wasze komentarze i tam było komentarze typu: no Franek, powiem ci, że naprawdę fajnie się oglądało ten film. Generalnie wy naprawdę chcecie, żebym nie przeklinał, to jest straszne, bo ja tak nie umiem i dla mnie to jest wielka katorga, makabryczna, feralna sytuacja, której tak naprawdę w żaden inny sposób nie mogę opisać, bo tak się czuję zawsze, jak nie mogę przeklinać, to jest takie, jakbym chciał coś powiedzieć, a nie mógł, wiecie. To jest tak, jakbyście byli na przykład w jakimś gronie feministek, byście powiedzieli, haha, kobiety, prawa, haha, one... A wiecie, nie wypada przy feministkach mówić, że kobiety nie mają praw, no jakby to może spowodować lekki zgrzyt, bym rzekł. Najbardziej przy Mai Staśko.
Ale o Mai Staśko to w sumie już nawet nie mówię, bo to jest jakiś ogr dziwny, który przyszedł z innych krain. Ja wam powiem też generalnie jedną rzecz, no. Naprawdę warto patrzeć na te różne strony internetowe, że na przykład jak powiedzmy szukacie jakiejś dobrej myszki i patrzycie sobie, o, Roccat Kane jest fajny, no dobra, ale co jeśli będę go używał za jakieś kilka miesięcy i on się wypierdoli? I tak sobie zawsze myślcie, że jakaś myszka, którą chcecie kupić, może się po jakimś czasie wypierdolić. O ty kurwo jebana, skaczę do wojny, nie będziesz mi szedł do bazy, co sobie wyobrażasz? I zawsze patrzę naprawdę na te myszki, na strony internetowe, popatrzcie, na przykład, chcecie sobie kupić Roccata Kane'a, niesamowity, błyszczący jak kurwa jaja psu i no niesamowity Roccat, ale pomyślicie sobie, kurde, a co jeśli coś jest z nim nie tak? Zawsze sobie tak myślcie, jak coś kupujecie. Cokolwiek, nie wiem, nawet auto w przyszłości. I sprawdźcie sobie, wpiszcie sobie w internet na przykład frazę Roccat Kane 100, jakiś errors na przykład, albo Roccat Kane 100 i na przykład double click, albo fix, albo issue, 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 tak to się chyba czyta, issue. Takie frazy sobie powpisujcie i zobaczycie, że wyskoczy wam w chuj filmów jakiś, albo jakichś błędów, które mają te myszki, które się często pokazują dopiero po jakimś czasie. Ja to polecam, bo zawsze tak robię przed kupnem myszki, przed Roccatem tak nie zrobiłem, bo wtedy jeszcze za dużo nie wiedziałem o tego typu sprawach. No i generalnie teraz już wiem, że to naprawdę trzeba weryfikować, że później nie było, że po 3-10 miesiącach wam myszka się odpierdoli, ale to też jest tak, że jakbyście używali Roccata normalnie, to nie zacząłby wam double klikować. To wszystko jest przez to, co ja robię i co robią Minecrafterzy, co robią drag clickerzy. Normalnie ludzie normalnie na tym Roccacie by mogli pograć z kilka lat i to tak no cap. Ale dla naszego community takie myszki, no to są takie se. I teraz pytanie, czy w ogóle jakakolwiek myszka mogłaby nam przysporzyć jakiekolwiek doznania szczęśliwości i tak dalej, w sensie na dłuższy czas, bo wiadomo, Roccat naprawdę fajna myszka, ale czy ona na dłuższy czas jest ok? No tak mogłem polemizować tutaj, w tym przypadku. A czy Glorious jest na dłuższy czas ok? No tutaj też mógłbym polemizować i tak naprawdę we wszystkich tego typu sprawach mógłbym polemizować, ponieważ naprawdę Roccaty, Bloody, te wszystkie myszki po jakimś czasie się psują. Ale co jest śmieszne, najtańsze myszki często są najlepsze do drag clicka, przykładowo tutaj Bloody. Bloody w stosunku do innych myszek to jest taniocha, autentycznie. To jest tak tania myszka przecież. Let's play this and can you voice so I rush from side, please, I don't want to be this annoying. Can you voice so Co kurwa? A ja tego tak nie rozumiem, co on teraz powiedział, ja pierdolę.
<laughs> Co jest? Aha! A, kurwa! Co jest? <laughs> Nie! Wypierdalaj! Nie! Hej, Bistika ma! Ale O nie, on skoczył do Voida. Ten fireball też był trochę taki sneaky beaky, znaczy chujowy właśnie. Dobra, elo. <laughs> Co? Czekaj. Co? No i generalnie mordy niestety w Roccacie też nie wypierdoliło mi się tylko klikanie, ale też mi się sensor zjebał. Ostatnio tak muszę właśnie DPI cały czas sobie zmieniać, bo raz mi się wydaje, że jest mi dobrze, jak sobie ajmuję. Znaczy, jest mi dobrze, jak sobie ajmuję. Ta fraza brzmi trochę stinky cheese. Czasami mam takie momenty, kiedy naprawdę czuję, że dobrze mi się ajmuje, a czasami czuję, że chujowo mi się ajmuje i wtedy zmieniam sobie DPI, z myślą, że to przez DPI jest, a tu się okazuje, że to po prostu jest wina Roccata Kane'a. I chyba będę musiał kupić nowego Roccata, bo <laughs> no jak na razie to wygląda bardzo tragicznie. Bardzo, bardzo. Sam sensor się zjebał, samo aimowanie się zjebało, no i jeszcze mi się jebie to, że czasami to nawet nie jest tak, że ja triple klikuję, tylko ja czasami w ogóle nie klikam tą myszką i to jest przejebane też, czasami tak się zdarza. Więc generalnie powiem wam tak, po jakimś czasie każda myszka wam się zjebie, jak będziecie tak klikować często jak ja. I nic, to w tej kwestii akurat chuja wam da to, że znajdziecie, nie wiem, jakiś błąd, że na przykład myszka się psuje czy coś, bo zawsze po drag-klikowaniu myszka będzie się w chuj psuła. No, wiecie, drag-klikowanie to jest w jedną sekundę klikniecie 100 CPS-ów na przykład. Kurwa, to jest przecież tyle CPS-ów. Jak moi ziomkowie, którzy grają w CS-a, to słyszą, to mają takie: The fuck? Is this possible? Possible, possible, my friend. Bo generalnie 100 kliknięć na sekundę to już od góry jakby jest narzucone do tego, że to jest dosyć duża rzecz, to jest dosyć duża liczba, bo wszystko na sekundę 100 jest naprawdę już dużą liczbą, a co dopiero klikanie. <laughs> Ja myślę, że większość nawet takich producentów myszek nie wiedziało, że tyle da się klikać na myszkach, dopóki nie został wynaleziony drag click, bolt click i tak dalej. Nie! Zastanawiam mnie to, czy kiedyś stworzą taką piękną, idealną myszkę do drag clicka. Taką, wiecie, lekką, ale bardzo mocną, taką twardą. Widać, że to nie jest plastik, tylko to jest jakieś inne tworzywo w ogóle, to by było zajebiste. Taka, wiecie, myszka lekka na nawet te, powiedzmy, 70 gramów, podobnie jak Glorious, ale jednak strasznie mocna, wytrzymała, która wam potrzyma naprawdę długo. No ale to tak naprawdę nie od klików i obudowy zależy, tylko od switchy. I to jest najważniejszy punkt tak naprawdę w tym wszystkim. W ogóle ostatni odcinek też, w ogóle następny odcinek też będzie się opierał troszkę na tematyce myszki, bo będzie to, no <laughs> czemu ja kupiłem, patrzcie, raz kliknąłem, kupiłem ile? 16 lederków, bo to razy dwa w sumie. Kocham tego double clicka, właśnie to są problemy. Tylko przydałoby się zrobić cyk i tak zwanego cyk, cyk. Dobra, udało się wszystko zrobić, to co chciałem.
<laughs> Co on robi? No dobra, GG. Siu. Nie! Było blisko, żebym nie zrobił 360. <laughs> W ogóle mordy, jak tam wasze święta? Bo nie wiem, film chyba był po świętach jakoś zrobiony, ale możecie napisać, co tam wasze święta się działo, jak tam na Sylwestrze było, bo <laughs> no, ja mam dużo zajebistych historyjek, ale <laughs> no, ja to lepiej na odcinkach nie mówić, bo to jest, no powiem wam, mocna, mocna już kwestia.
Never seen again, didn't even make it. Oh well, bitch, I got a shovel in my basement. I got a shovel in my basement. I got a shovel in my basement.